Cześć kochani, ja już jestem po pracy, więc pogoda jest niesamowita. Powiem Wam, u nas temperatury sięgają 20-21 stopni, jest naprawdę ciepło. W tunelu to już w ogóle padają rekordy, bo w chwili obecnej mamy 35 stopni na plusie i postanowiłam zajrzeć, jak miewa się moja papryka. Jak dobrze wiecie, my mamy kilka rodzajów papryk, głównie już zostały papryki ostre. Martwiłam się troszkę o nie, czy one zdążą sobie dojrzeć na spokojnie, bo te temperatury w nocy faktycznie były coraz niższe, coraz bardziej bliższe tych temperatur minusowych. No i wyobraźcie sobie, że zaledwie kilka dni temu właśnie przyszła temperatura -2 w nocy. Oczywiście tunel foliowy mieliśmy zamknięty, ale jak zauważyliście, mamy nadal otwarte okna. Jednak musimy troszkę dbać o tą cyrkulację powietrza. Nie chcemy, żeby nam jakieś choroby grzybowe dodatkowo w tym tunelu powstały, tym bardziej, że nasze papryki podlewamy. Już coraz rzadziej, sporadycznie to nawadnianie paprykom fundujemy, jednak jak widzicie, temperatury minusowe nie zaszkodziły naszej papryce i zaczęła ona się cudownie wybarwiać. Wezmę się dzisiaj za obieranie właśnie papryk i pozyskiwanie z nich nasion. Mamy tutaj papryki przeróżne, jak widzicie, są malutkie papryki czerwone. Jest to oczywiście ostra odmiana. Mamy paprykę równie ostrą. To jest odmiana, już Wam powiem, co to się u nas kryje. To jest chili de Cayenne. Co jest ciekawe, to chili na różnych krzakach wygląda różnie. Te nasiona były wysiewane i zakupione w Castoramie. Znaczy wysiewane nie były w Castoramie, ale zakupione w Castoramie i je wysiewałam. Natomiast tu mam nasiona chili Cayenne z firmy Vilmorin, które zakupiłam w zwykłym sklepie ogrodniczym. Jak przyuważycie, to te odmiany całkowicie między sobą się różnią. Nie wiem, dlaczego jedne papryki są grubsze i bardziej gdzieś przypominają mi Rokitę albo Anheima. Natomiast no, widać, że zgoła są różne. Najwspanialszą, no oczywiście asystenci muszą być w tunelu foliowym. Także przepraszam Was za szczekanie moich czworonogów. I kot się gdzieś błąka po ogrodzie i właśnie pies nam towarzyszy. Poczekajcie, ja go wyproszę. Możesz wyjść? Dobra, wyjdź sobie. Piesek już poszedł. Niesamowicie w tym roku obrodziła nam Scottish Bonne Hot. Ostatnio miałam okazję spróbować tej papryki i powiem Wam, ostatni raz tak na surowo i w takiej ilości sobie coś zaserwuję, bo to jest papryka po prostu z piekła rodem, piekielnie ostra, naprawdę mocna. Ja lubię pikantne potrawy, ale gdybyście dodali większy kawałek takiej papryczki, to powiem Wam, naprawdę, naprawdę potrawa będzie piekielnie ostra.
Tu już jakieś krzaczki widać, że troszkę obmarzły, już te listki są wątłe, delikatne, ale generalnie większość z nich nadal jeszcze kwitnie i widać, że chciałaby owocować, także tak jak planowałam i Wam mówiłam na jednym z filmików o papryce, planuję sobie ze 2-3 krzaczki wyrwać papryki, wsadzić je do donicy i przechowywać w domu. Zobaczymy, co z tego będzie. Taka forma testowa. Czarna papryka również pięknie się wybarwiła. To jest również zakupiona w sklepie, to jest odmiana Zulu. Natomiast tu mamy paprykę Odę fioletową. Co Wam powiem o tych paprykach? No jakoś mnie nie urzekły. Okej, fenomenalnie one wyglądają w sałatkach, bo rzadko się spotyka inne kolory papryk niż czerwona, żółta, pomarańczowa, zielona. Niemniej jednak nie jest ona taka chrupiąca i soczysta jak te zwykłe nasze papryki albo ta papryka biedronkowa. Co mnie najbardziej cieszy i co mogę Wam pokazać, to jest papryka Corbaci, która ma takie właśnie bardzo długie strąki. Zaraz Wam to lepiej pokażę. O. Ja kupiłam 10 nasionek na Allegro za 10 zł, więc było dość drogie. Wschodów były dwie, przetrwała jedna. Dlatego niezmiernie mnie cieszy to, zobaczcie jakie długie stronki. Niezmiernie mnie cieszy to, że ta papryka się udała, ponieważ planuję sobie dużo nasion z niej pozyskać. Rozetnę sobie ją i zrobię ją marynowaną. Także dla mnie nasiona nie będą w niej potrzebne. Jak widać, tych papryk jest multum. Gdyby ktoś z Was chciał nasiona tej papryki, ja się bardzo chętnie podzielę. Nie mam z tym najmniejszego problemu. Bazylie już pousychały, popadały. Tu jeszcze leży papryka biedronkowa. Też sobie z niej pozyskam nasiona, bo jednak wolę pozyskiwać nasiona ze swoich owoców, jeżeli chodzi o pomidory, papryki, niż na przykład kolejne zakupić na sezon, tam zima, wiosna, ja tak te papryki zamawiam, pomidorki. No i wtedy też zmniejszamy ryzyko tego, że te papryki czy pomidora, nasionka ulegną uszkodzeniu, bo na przykład zostaną wysłane w mroźne dni. Musimy pamiętać o tym, że nie wszystkim nasionom przemrażanie służy. Nie są to nasiona, powiedzmy, roślin, które trzeba stratyfikować. To nie jest poziomka, truskawka, tylko faktycznie gdzieś ta papryka, pomidor woli, jak temperatury są w granicach normy. Pokażę Wam jeszcze bardzo fajną paprykę. Ja już większość z niej zamarynowałam, tylko muszę się jakoś do niej dostać. Zrobiliśmy sobie te papryki w takiej zalewie czosnkowej i te papryczki nadziewałam serem feta i bazylią. A czemu je nadziewałam? Zobaczcie, jakie fajne perełki. Takie malutkie kuleczki właśnie nadziałam sobie, zrobiłam w zalewie. To jest papryka półostra, więc bardzo fajnie ta feta z bazylią gasi jej ostrość. Także kochani, ja się biorę za zbieranie papryki. Nakręcę też dla Was filmik, w jaki sposób my pozyskujemy nasiona papryk, kwiatów, pomidorów albo jakichś innych warzyw bądź owoców z naszego ogrodu.
Jak my je suszymy, przechowujemy i w jaki sposób to wygląda. Mój pomysł na tą bardzo ostrą paprykę, no przede wszystkim zacznę sobie ją suszyć. Nie będę wyciągała z niej pestek ze wszystkich, tylko z tych, z których faktycznie będę chciała pozyskać nasionka, powiedzmy ze 2-3 papryki w zupełności wystarczy. Ja mam jej 3 krzaki w tunelu i powiem Wam, że to jest i tak za wiele dla mnie, dlatego na pewno komuś część tej papryki oddam, na przykład mojej mamie, bo ona też bardzo lubi ostre papryki. No a resztę będę po prostu w całości suszyła w suszarce do grzybów. Też Wam pokażę, w jaki sposób my to suszymy i co później z tą papryką robimy, czy ją mielimy, czy ją chowiemy całą. Także taki krótki filmik dla Was przygotuję. Także ja, kochani, biorę się za sprzątnięcie troszkę tego tunelu. Te, co są zielone papryki, oczywiście zostawiamy sobie, niech one sobie jeszcze dojrzewają, póki te temperatury faktycznie mają być super. A póki co widziałam, że na 7 dni prognoza do przodu pokazuje nam, że te temperatury w nocy będą dodatnie, a dni faktycznie nawet do 22 stopni Celsjusza. Także na razie niech sobie spokojnie papryka rośnie, będę ją musiała tylko intensywnie podlać. Także ja Was pozdrawiam, kochani. Jeżeli filmik się Wam podobał, albo macie jakieś pomysły fajne, jak wykorzystać ostrą paprykę, jak ją można przechowywać, spożytkować, albo co Wy z nią robicie, bardzo chętnie poczytam w komentarzach. Zachęcam Was oczywiście do komentowania, do subskrybowania i do wciśnięcia łapki w górę. Także ja uciekam do pracy. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!